Chwila prawdy, kim jesteśmy. Impostor o nazwie Escapista, czyli rola, którą przegrać jest naprawdę trudno. Trzeba mieć mózg małpeczki, żeby nią przegrać. Jedyna osoba, która jest w stanie to zrobić, to Kryhaaak, ale to człowiek, jakby go nazwać. Specjalny. Bardzo was za to przepraszam, nie wiem, kto napisał mi ten żart, następny będzie lepszy. Dobra, nie wiem, czy widzieliście, ale dałem marka na górze po to, żeby móc się tam teleportować, kiedy kogoś zaciupamy. Tak jak właśnie teraz. O, tylko ja zabiłem ciało przed wejściem do laba. Rexer i Turet raczej tego nie zrobili, Kinia albo Pieczarka 100%. Wait, what? Ja jestem w O2, potwierdzi mnie Xerox. Potwierdzam. Dobra, nic raczej z tego nie wyjdzie. Skip. Dobra, to była bardzo dobra runda z naszej strony. Damy Mareczka w to samo miejsce i spróbujemy kogoś ukatrupić. Nikogo tutaj nie ma, trzeba szukać dalej. Czekaj, czy on zwentował?
Nope.
No dawaj, pokaż, jak wentujesz. Masz 3 sekundy. Ello wariacie. Chciałem dać mu szansę, ale jej nie wykorzystał. Zrobimy tutaj reaktor dla wiarygodności. Pójdziemy od razu to zrobić. Nikt teraz nie może powiedzieć, że to byłem ja. Pokażemy temu bałwanowi, że to zrobiłem. Alibi jest po prostu nieskazitelne. Może się jeszcze uda kogoś zabić w tej rundzie.
A co to za gówno?
Pięknie wszystko wyszło. Dwóch podejrzanych nie żyje. Oh shit, zapomniałem, że był sas na nich. Kto prawy reaktor naprawił? Ja naprawiłem. Wojtek jest podejrzany. Zostawcie mnie w spokoju. Zobaczycie, że jeden impo jest. No ale jest jeden impo od początku. XD. Wojtek podejrzany dla mnie. Skip jeszcze. Dobra, idziemy znaleźć dobre miejsce dla Mareczka. O, tutaj będzie idealnie. Teraz trzeba gdzieś daleko uciec. Nie wiem, czemu to zrobiłem. Musiałem wykorzystać tą okazję. W życiu możemy żałować tylko to, czego nie zrobiliśmy. To jest moje życiowe motto. Właśnie dlatego zadźgałem tego drania w labie. Czas na meeting. Teoretycznie powinniście mnie wywalić, skoro się we trzech klirowaliśmy. W pierwszej rundzie czasami mój intelekt mnie sam zaskakuje. Zazdroszczę wam, że możecie mnie oglądać w akcji. Ciało Wojtka jest w wejściu do komsów i właśnie stamtąd uciekał Xerox, ale prawdopodobnie to zwaliłem i był to Morphling. Chyba jestem jedynym kru, coś czuję. Nie, nie jesteś, niby Tanon jest. Co? No claimowałeś baita. Nie claimuję, ja mam baita. Jak coś to głosujcie na Tanona. Jakbym odwalił papegę zaraz. Bajo świecie, czekajcie, chyba wiem, kim jest Turet. 55 208 do potęgi trzeciej przez 2 do kwadratu liczby 13. Wiem, kim jest.
Muszę go tylko znaleźć i mamy to. Jestem na 38,8% pewny, że mam rację. Ja bym to skipnął. Zagłosowałem na Tanona i no niestety nie udało się go wygłosować. Idziemy czekać przy guziku na moją ofiarę. Cholera, ale jest stresuwa. Kom tu papa świnko. Brawo drużyno, kolejna świetna gierka dodana do kolekcji. Pamiętajcie o zostawieniu lajka, subskrypcji i oczywiście komentarza pod tym filmem. Wbijajcie na Discorda, a i zostaw suba.